Weź, gospodarzu, ten wieniec, daj nam za wieniec czerwieniec, a za jabłuszka orzechy, nie skąd nam dzisiaj uciechy. Gospodarzu nasz, gospodarzu nasz. Gospodarz talar wyjmuje i przodownicy daruje, a gospodyni dwa dała, będzie zabawa niemała.
Właśnie dożynki i święto chleba to doskonała, najlepsza, najwłaściwsza okazja, żeby podziękować poznańskim rolnikom, piekarzom, cukiernikom, ale również sadownikom, ogrodnikom, pszczelarzom i jakże wielkiej rzeszy poznańskich działkowców. Podziękować za plony, za wasz trud, za waszą pracę, za chleb, który łączy, który jednoczy. Niech nikt w naszym mieście nie chodzi głodny.
Plony niech przyniosą szczęście.
Dożynki to czas święta dla rolników, dla gospodarzy, ale też właśnie dla lokalnych producentów wieprzowiny, mięsa, tych przetworów mięsnych. To jest czas, kiedy cieszymy się po zakończonych pracach polowych, więc tak naprawdę nie tylko rolnicy tradycyjnie świętowali, ale całe rodziny, całe wsie. W Poznaniu również mamy gospodarzy, rolników, mamy również producentów wieprzowiny. No i dzięki temu właśnie te produkty, tak jak i chleb, bo to jego święto, tak i rzemieślniczo powstaje wieprzowina, kiełbasa i inne wyśmienite przetwory.
Po pierwsze jest ona robiona z bardzo świeżego mięsa, czysto wieprzowego, z szynek i z łopatek. Jest to mięso bardzo świeże, 48 a 72 godzina po uboju, więc adekwatnie te futusze, te mięso pochodzi z Wielkopolski, bo ta nasza jest czysto wielkopolska. To jest po pierwsze mięso świeże, poza tym dodatek przypraw, wszystko co z Wielkopolski. Majeranek, wąchaliśmy przed chwilą, czosnek piękny z plantacji wielkopolskich. Jedyną przyprawą, która w Polsce jeszcze nie rośnie, to pieprz, ale też jest powiedziane, że musi on być zmielony bezpośrednio przed produkcją, żeby zapewnić bogaty aromat smakowy. No i takim bardzo dużym wyróżnikiem jest dodatek soli. Dajemy sól zwykłą kuchenną, czyli po obróbce termicznej ona będzie szara i to nas wyróżnia od innych białych, które są różowe, czerwone. Nasze nie ma, nasza biała nie ma azotynów, czyli jest bardzo zdrowa, ale jest też krótkotrwała, no bo jest z czystej soli. No i co, parzymy tą kiełbasę w wodzie, przed chwilą kładłem 70-75 stopni przez 25 minut. Pierwsza degustacja prosto z garnka jest najlepsza i zaraz Państwo będą mogli się przekonać.
Tu dzisiaj w tym wielkim kotle parzymy kiełbasę białą, wielkopolską, parzoną i częstujemy wszystkich odwiedzających teren Parku Wilsona i Palmiarni. To jest na pewno urządzenie dużo większe, nie jest takie jak domowe i trzeba troszkę tutaj więcej siły włożyć w to i energii, ale za to jest dużo lepszy efekt.
Bardzo dobre, bardzo lubię białą, a ta jest pyszna naprawdę.
Tak, bardzo pyszna. No, smakowała. Widać, że swojskiej produkcji, nie?
Polecamy.
Ja bym coś powiedział, ale mi odebrało głos, że jest tak pyszna.
Fantastyczna.
Taka aromatyczna, przyprawiona dobrze, także bardzo dobra.
Drodzy Państwo, a w tym momencie już zapraszamy na wspaniały żurek z kiełbasą białą, parzoną wielkopolską.
Najlepszy żurek to żurek, nad którym poświęca się dużo czasu, żeby go ugotować. Trzeba wyselekcjonować dobre warzywa, świeże, mianowicie seler, marchewka. Resztę można dobrać sobie według własnych możliwości, smaków. Trzeba dobrać zakwas. Musi być dobrej jakości, a chodzi nam o to, żeby żurek miał odpowiednią kwasowość do słodkości. Do tego możemy użyć kiełbasy białej, najlepiej certyfikowanej, żeby ona dała nam odpowiedni aromat mięsny, ale nie zasłony.
I to jest cała tajemnica zrobienia jakościowego, dobrego żurku.
Możemy Paniom zadać dosłownie kilka pytań odnośnie mięsa wieprzowego. Bardzo szybkie, bardzo proste. Tutaj dwa najpopularniejsze dania z wieprzowiny w polskiej kuchni, czyli co najczęściej Pani przygotowuje, jeżeli chodzi o takie tutaj mięso wieprzowe. Tutaj mamy do wyboru na przykład panierowane lub duszone schab, zrazy wieprzowe, karkówka, żeberka, golonka gotowana. Karkówka. Dobrze, i jeszcze jedno. I żeberka. I żeberka. Dobrze, super, mamy to.
Układanie pater wywodzi się już ze starożytności. Chodziło o to, żeby bardzo ładnie zaprezentować wędlinę na stole. Patery mogą być oczywiście nie tylko wędliniarskie, bo i serowe, i warzywne można pomieszać. Dzisiaj pokazywałem stricte z wyrobów wieprzowych, jak ułożyć tak, żeby gość się z apetytem to jedli. Dzisiaj dużą przyjemnością jest też wzrokowe jedzenie, tak? Możemy ułożyć na szybko. Oczywiście to też dobrze będzie smakowało, ale nie zrobi tego efektu wow. Jak chcemy dzisiaj, każdy lubi się pokazać, więc takie ładne ułożenie patery, zrobienie tego samemu w domu robi podwójną robotę.
Dożynki miejskie, czyli święto chleba, ale także smaki wieprzowiny i rzemieślnicza jakość. To są te wydarzenia, na które czekają wszyscy poznaniacy, wszyscy Wielkopolanie, ponieważ promujemy regionalne dziedzictwo Wielkopolski, które powinno być doceniane na arenie ogólnopolskiej, a nawet na arenie europejskiej. Dlatego są pośród nas eksperci kulinarni, producenci, którzy wiedzą, że jeżeli proponują cokolwiek do jedzenia, to jest to coś, co warto zjeść. Przede wszystkim cenimy sobie tradycję, smak, jakość, a także właściwości prozdrowotne wszystkich produktów, które tutaj degustujemy.